Cześć, z tej strony Dariusz Sarmaciński, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu naszym gościem jest Radek Wyrzykowski i będziemy mówili na temat tego, czy zwycięstwo jest w e-sporcie celem ostatecznym. Zapraszam. Cześć Radek.
Cześć Darek.
Jak to jest z tym zwycięstwem? Czy każdy za wszelką cenę musi wygrywać, czy może liczy się jeszcze coś innego? Może są jakieś inne względy, które decydują o tym, że warto grać?
Znowu wiesz, wydaje się oczywiste, że gramy po to, żeby wygrywać, natomiast chciałem zadać Tobie i Wam też takie cztery pytania. Pierwsze jest to, co by się stało, gdyby celem ostatecznym było właśnie wygrywanie, czyli tylko wygrana się liczy. Drugie pytanie, co by było, jeżeli celem ostatecznym byłoby nie przegrać za wszelką cenę. Takie myśli też się w naszych głowach pojawiają. Trzecie pytanie brzmi, co by się stało, gdyby celem ostatecznym było pokonanie przeciwnika, czyli ja osiągam sukces tylko jeżeli ktoś inny jest pokonany, nie? Natomiast pytanie czwarte brzmi, co by było, gdybym starał się być po prostu lepszym każdego dnia, czyli żeby każdego dnia móc pokonać samego siebie. Czy to by mogło nas przybliżyć również do zwycięstwa?
A załóżmy czysto hipotetycznie, że ktoś za wszelką cenę będzie chciał tylko i wyłącznie wygrać, że dla niego wygrana jest jakby nadrzędnym celem. Czy to jest faktycznie takie złe? Czy nie możemy zawsze chcieć wygrywać?
No właśnie, to pomyśl o tym w ten sposób, że musisz wygrać ten mecz. Te zawody są absolutnie nie do przegrania. Nie musisz zrobić wszystko, bo inaczej będą jakieś negatywne konsekwencje. Co czujesz? Jakaś presja, spięcie, być może jakieś nerwy, pojawiają się jakieś negatywne emocje, które są kompletnie ci niepotrzebne. Ty nie potrzebujesz ich nadmiaru po to, żeby grać. Powinieneś być skoncentrowany, powinieneś być skupiony na tym, co masz do zrobienia i swoją całą uwagę skoncentrować tylko na graniu, a nie na myśleniu o tym, co się będzie działo na końcu. Czyli chcemy odwrócić system. Nie zwycięstwo jest celem ostatecznym, tylko dobra gra jest celem ostatecznym, a zwycięstwo przyjdzie przy okazji tak naprawdę.
Czy będzie nagrodą de facto za dobrą grę?
Dokładnie tak. Dlatego tak ważne jest, żebyś pomyślał o tym, co tak naprawdę kontrolujesz, a co jest poza twoją kontrolą w momencie, kiedy na przykład grasz mecz. Jeżeli skupimy się na tym, i to jest ćwiczenie, które chciałem, żebyś też wykonał samodzielnie, to pomyśl o tym wszystkim, co jest poza twoją kontrolą, kiedy grasz mecz. To, co zrobią twoi kumple. No niby masz na to wpływ, możesz się z nimi komunikować, ale oni tak podejmują swoją własną decyzję. Przeciwnik robi, co mu się podoba. Net się może w każdej chwili skończyć, może zabraknąć prądu, a pomieszczenie, w którym jesteś, może nagle przestać być ogrzewany, cokolwiek, nie?
Może cię rozboleć łokieć.
Może się rozboleć łokieć, dokładnie tak, Darku. Więc jest mnóstwo rzeczy, na które nie masz wpływu. Więc co tak naprawdę kontrolujesz? Twoje ciało, twój umysł i twoje emocje, twoje myśli. Ty decydujesz, co z tym zrobisz. W związku z tym możesz wkurzać się i stresować tymi wszystkimi elementami, a możesz zmienić swoje myślenie i skupić się tylko na tym, co kontrolujesz, obejrzeć wszystkie filmiki, które Darek w tej serii już umieścił i popracować nad mentalnym aspektem, o którym teraz mówimy.
Radku, ale tak gdybyśmy mieli to jakoś krótko podsumować, to o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi?
Darku, największy paradoks polega na tym, że im bardziej będziesz chciał wygrać, tym bliżej będziesz przegranej, ponieważ to sprawi, że będziesz się bardziej spinał i będziesz myślał o tym wyniku końcowym, zamiast myśleć o tym, co jest tu i teraz, o kolejnym zakręcie, który musisz pokonać, o kolejnym przeciwniku, którego musisz zneutralizować, o tym meczu, w którym właśnie jesteś.
Czyli nie jest za dobrze wybiegać za bardzo w przyszłość?
Absolutnie nie. Najbliższa akcja, najbliższe parę sekund, najbliższa rzecz, którą masz do zrobienia, to jest maksymalnie. Co z tego, że będziesz myślał o kolejnym meczu, kiedy w tym jeszcze zostało Ci 3 przeciwników do pokonania albo 3 bramki do odrobienia, jeżeli grasz jakąś inną grę. To jest teraz najważniejsze. Skupić się na tym najmniejszym wycinku rzeczywistości, który jest przed Tobą. Pamiętaj, nie po to grasz, żeby mieć doła. Nie po to grasz, żeby było ci źle. Grasz po to, żeby mieć fun, żeby to było fajne. Dlatego nie warto jest się spinać, nie warto jest myśleć o tych wszystkich negatywnych konsekwencjach. Po prostu rób swoje, baw się dobrze i ciesz się tą grą. I wszystko będzie ok.
W tym odcinku to wszystko. Bardzo serdecznie dziękujemy. Zapraszamy Cię, żebyś dał łapkę albo ewentualnie dzwonek. Radku, dzięki. Będziemy mówili o tym w trzecim odcinku.
Dlaczego stres jest niezbędny, żeby grać na wysokim poziomie?
Oglądajcie.